Hej wszystkim, dzień dobry, witajcie w pierwszej części gry Resident, Resident Evil cztery Remake. Boże, od dawna chciałem sobie pograć w tą grę, ale kurde, zawsze mi coś innego absorbowało. Teraz Blasphemous. Przedtem co było przed Blasphemousem? Trek to Yomi chyba. Tak, tak, Trek to Yomi, a wcześniej nie pamiętam. No ale w każdym razie, jak wiecie, nie przechodzenie jednej gry to zajmuje przynajmniej dwa trzy miesiące. Nie no, trzy, trzy przesadziłem, ale dwa na pewno. Dobra, bez zbędnego dłuższego wstępu zaczynamy. Start the game. A, Mercenaries. A to kiedy indziej zainstalujemy. P S Store? Nie, później zobaczę. Dobra, opcje i najważniejsze. Audio. trzy, raz, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. Bo nie mam pojęcia jak... Nie mam pojęcia, jak będzie głośno dźwięk w tej grze. Jak będzie głośno dźwięk w tej grze? Co ja gadam? Czy po prostu dźwięk z gry nie będzie mnie ten zagłuszał? Co mamy za bonusy? Extra Content Shop. No tak, wszystko potwierane. Koncepty, nie mam żadnych. Modele. Modele mam! Jej. Nie mam żadnych. Co my tu mamy? Ashley, Leon, Merchant. O Jezu, typ z piłą. A tej nie kojarzę po lewej stronie. Na górze koło krowy. Dobra, challenges jakieś są. A, i potem za te punkty będę musiał, będę mógł coś kupić. Dobra, e, gramy. Main story, new game. Assisted. Nie, na pewno nie. Dla graczy, którzy nie grali w Resident Evil cztery. Grałem. Przeszedłem tyle razy tą grę, że szok. Nawet chyba miałem tą specjalną broń, chociaż nie pamiętam. Dobra, na hardcore bierzemy. A jak będzie za trudno, to będziemy grać dalej, aż to przejdziemy. Dobra, jedziemy. Boże, ta gra... Dobra.
Y que aquí te ofrecemos, Señor, que la luz de tu gloria ilumine hacia el paraíso.
To Ashley chyba, tak?
Acepta este cordero
Tak, to Ashley. Ugh.
y acógelo en el paraíso, y en tu seno inmaculado.
Pan Topór.
Oh Señor, misericordioso, nuestra es
Hmm. W oryginale ona nie zginęła. Chociaż tutaj pewnie też nie. Capcom Presents.
September thirtieth, nineteen ninety-eight. It's a day I'll never forget.
A, to Raccoon City.
The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky.
I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night.
To był Krauser?
The pain. Even for a second. This time, it can be different.
O, z dwójki jeszcze, ludzie. Kendo, Ada.
It has to.
A ten czarnoskóry nie pamiętam, jak się nazywał. Poli- Marvin chyba. Ty, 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 ty. Policja, policja.
So tell me, Yankee, why did you come to this horrible place?
Janki.
As close to nowhere that I've ever seen.
Let's just say, looking for someone.
That someone must be very important, huh? The chief gave the orders himself. Help him, he said.
I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows. Maybe you did.
You have a strange sense of humor. I'm gonna let you in on a little secret. Just between us. A lot of people have gone missing around here. Mm, and it's been that way for a while now.
Well then, should be just another day in the office, right?
Mm. I mean, last week there was a search for some missing hikers.
I'm sure you'll do your best to help me.
I think this is it. Nature calls, huh? I'll be right back.
No, tego nie było w oryginale. Że wyszedł za potrzebą.
¿Te has bebido el bar entero?
You smoke?
Oczywiście, że nie. Leon nigdy nie pali. <laughs>
Vaya sitio más tétrico. ¡Eh! ¿Hay alguien ahí?
No gościu, po tobie. Ty no oczywiście musisz sprawdzić, co za pierdoła. Zaraz pewnie drugi pójdzie go poszukać. I zostaniemy sami.
He sure is taking his time. Did he fall in? Maybe you better go and take a look.
Ty no, to jest twój partner, nie mój.
Oh, watch the car. Wouldn't want to get a parking ticket.
So much for helping me.
I zaczynamy. Panie i panowie. Ty, ty, ty. Chapter one. Ty, mogę wrócić. Czy nie mogę wrócić? Mogę wrócić. Może coś tu będzie ciekawego? Albo nie. Zawsze się muszę wracać. Dobra, idziemy jeszcze raz przez krzaczory. Jakiś menu, ekwipunek, coś. O, mogę biegać czymś. A, dobra. L, L jeden to bieganie. R jeden to bieganie. Ale najpierw idziemy powoli. Dobra. Przez drut raczej nie. Czy raczej tak? Raczej nie. Mapy jeszcze nie mamy. To tak skrzeczy. Kuźwa, jakie wielkie kruki.
How far have you gone?
A, to jest tutaj, gdzie on wszedł do tej bramy. Już się w ogóle całkiem inaczej zaczyna niż oryginał w czwórce. The fuck? Super. Martwe zwierzę. Ekstra. Jak mówiłem kiedyś, dawno, dawno nienawidzę martwych zwierząt w grach. Dołuje mnie to. Kiedy ja to mówiłem? A, jak przechodziłem ten, to polską grę. Crouch. Wow. A to jest ten dom pierwszy z, z oryginału. Kuźwa, tu jest dużo większy. Tam będzie chyba pierwszy przeciwnik. Pułapki, wnyki. Co to kurde jest? Kot? Kot chyba. Czy królik? Królik. Królik albo kot. Królik kot. Dobra, musimy wejść do tego domu, nie ma, nie ma bata. Tu coś? Nie tu coś? Dobra. Idziemy.
<clears throat> A, to jest autosave. Właśnie nie byłem pewien, czy to jest autosave w tej grze, czy maszyna do pisania. Jak w starych Rezydentach. Ale maszyna...
Anyone home?
Ale maszyna do... Kuźwa drzwi. Ale maszyna do pisania też chyba była. Koło tego sklepikarza, którego poznamy później. Squeak. O, coś jest. Co to jest? O! Crude Charm. Judgment is nigh. Co to jest nigh? Nie wiem. File, file obtained. A, czyli to jest pierwsza, ten. Notat, notatka w grze. Pierwsza. Dobra. O, lipa, nie mogę zamknąć. No, tu, tu będzie pierwszy przeciwnik. Chyba. Albo nie. A, tutaj kluczyk. Tu coś. Kurde, muszę w każdy zakamarek wejść, nie? W każdą pierdołę. Filmik. Wow.
Uh, sorry to barge in like this.
Bardziej.
Busco a un policía. Vino aquí?
Kurde, mówi po hiszpańsku. No i go znalazłeś. Fuck. Z buta dostał. Wiem, że wstaniesz. Albo nie. Dobra, trzeba sprawdzić na górze. Dobra, mamy klucz.
This is not good.
Nie, nie jest.
Dobra, druga notatka. A, dobra, R dwa to jest ten. L dwa to jest celowanie, R dwa to się strzela pewnie. Gdzie jest nóż? Dobra, nóż jest pod L jeden. Tu jest
Man, that stinks.
super zupa. Trochę mi się bieganie w tej grze nie podoba. Takie jest takie sz, sz, sz. Dziwne troszkę. Kolejne martwe zwierzę. Takie jakby, kurde, nie wiem, na łyżwach jeździł. Z tym, z tym bieganiem. Ale potem może się przyzwyczaimy. Dobra. Trochę martwi mnie to, że mam tylko dziesięć naboi. Czyk, czyk. Czyk, czyk. Uuu, super, tego nie było w oryginale. Zajebista piwnica. To fuck. <clears throat> Co to za ten? Tam nic nie było? Radio chyba tego po-, policjanta. Pierdzielenie. Dużo straszniejsze niż oryginał. No.
Hey!
Mamy policjanta. Bez głowy? Nie, z głową. Może trochę...
I read you. What's your situation? The hell's going on?
Dobra, save point. Escape the Hunter's Lodge. Dobra. E, escape, czyli uciekaj, czyli będą przy-, przy-, przeciwnicy. Nie jestem zbytnio tak fanem tego, ale dobra. To gdzie był nóż? Nie wiem, co mogę rozwalić nożem, a co nie.
What was that?
O, nie lubię, nie lubię, nie lubię, nie lubię. Powoli. <gasps>
No fucking way.
No! Przecież strzeliłem! No! Bez jaj, że zginąłem. Super. Ty, prawie zginąłem.
Keeps getting worse.
Mam spray.
Ty, no prawie nie zginąłem na pierwszym przeciwniku, nie? Strzelam, strzelam mu w nogi, bo pamiętałem, że w oryginale strzelając w nogi, a w dupie używam spraya. W oryginale strzelając w nogi, kurde, się oni, oni klękali, mogą, mogą ich z buta pociągnąć wtedy. Ekstra. Nie, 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 idziemy tędy. Gdzie było wyjście? Kurde. A w dupie z tym idę. Chyba coś za mną biegnie. Ty no, pierwszy typ mnie zabił, nie wierzę, nie? Prawie mnie zabił.
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
Ekstra.
I gotta go. Talk later.
Ale nie mam kuźwa naboi.
Let myself out.
Ja. Spierdzielamy. Head to the lake. For the lake. Ty no, trochę mi to rozwaliło, że tyle strzałów dostał i nic. Rozumiem, że to jest hardcore, ale to był kurde pierwszy przeciwnik, no bez jaj. I mam zero amunicji. Dobra, Leon, biegnij. Czy może ja z nim nie powinienem walczyć? Nie no, musiałem z nim walczyć, bo pomieszczenie było za małe, żeby uciec. Beczka, beczka, beczka. Nie, nie to. Jej, amunicja. Dobra. Kwadrat, kwadrat to jest przeładowanie.
Jej, maszyna. I gunpowder. A, bo tu musimy, możemy mieszać ten. A proszki, na proszki, żeby uzyskać amunicję. Dwa czerwone to są do pistoletu. Coś tam, coś tam pamiętam. Dobra, sejwujemy. Storage? A, mogę dać do tego. Dobra, to dam do... Czekaj, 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 czekaj. Charmsy nawet mam. No tak, walizkę? Wow. Discard item. Ale co, discard do storage, czy co? Nie rozumiem. A, kwadratem się przy... Czekaj. Nie czaję. Dobra. Kiedy nie to rozgryziemy? Dobra. Pierwszy save za nami. Martwi mnie to, że kurde ty, ty, tyle ten typ bullet kuli ten zebrał i żył dalej. No dobra, pierwsze koty za płoty. Tej mamy mapę. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie części pierwszej. Co tam? Resident Evil cztery remake i w drugiej kontynuujemy przygodę. Dziękuję jeszcze raz i na razie.